Po Otyliadzie, którą organizujemy z reguły na wiosnę, potem nocnym maratonie, zapraszamy wszystkich 16 listopada na Ekiden Pływacki. Wśród kilkunastu pływalni w Polsce jesteśmy jedną z pływalni, które również współorganizują to wydarzenie. W tym roku dołączyliśmy do tej sportowej rywalizacji, której celem jest popularyzacja pływania jako wspaniałej formy aktywności ruchowej. Wydarzenie tu wyjątkowo nie ma charakteru rywalizacji ani rywalizacji na czas. Bardziej chodzi o to, żeby się zintegrować, fajnie spędzić czas. Oczywiście przewidujemy nagrody dla wszystkich uczestników, pamiątkowe upominki. Kilka słów, co zrobić, żeby w tym wziąć udział. Należy zebrać drużynę. Minimum 4 osoby, maksymalnie 10. Znajomych, kolegów, rodzinę. Umiejętności tutaj pływackie są mniej istotne, nie będziemy tego oceniać oczywiście tak jak przy Otyliadzie. Natomiast chodzi o to, żeby umieć przepłynąć na dużym basenie sportowym przynajmniej 25 metrów. Następnie do wyboru mamy dystans, kilometr, półtorej lub dwa. Dla całej drużyny oczywiście, to jest bardzo istotne. Wymyślić nazwę swojej drużyny, zapoznać się z regulaminem, poprzez stronę internetową zgłosić się do naszego Ekidenu udział poprzez formularz zgłoszeniowy. 16 listopada o 16 startujemy punktualnie na Krytej Pływalni w Chrzanowie.